Stary.
Dlatego, dlatego w ogóle ten cały jego wypowiedzi na ten temat i jak się przeanalizowało troszkę ten tekst, to były tam rzeczy, które się wzajemnie wykluczały, plus ja miałem wrażenie, że takie wtręty na temat, no ale generalnie tam parafrazuję, nie powinien do niej pisać i rzeczywiście tutaj sprawa poszła za daleko coś, to ja mam wrażenie, jakby ktoś przeczytał ten jego statement i mu powiedział, jest za dużo o tobie, napisz wprost, że tutaj z***ałeś, bo wygląda to źle.
No.
I takie to trochę miałem, jakby było oderwane od całości jego wywodu, nagle taki fragment jakby ktoś...
No, że, że, że on wie po prostu z, logicz- z głowy, że on musi to przyznać. Pomimo, że on tego nie rozumie, nie kuma konceptu, nie czuje się winny za to, nie czuje się z tym źle, to on wie, że musi to przyznać, no bo takie są oczekiwania, że jak tego nie przyzna, no to ten.
No. No trochę, trochę tak. Natomiast yy, no nie wiem, no taka, to, wiesz, to tak na swój sposób też yy, nie mówię, że w kontekście, że tego usprawiedliwia czy coś, ale, ale że ta historia jego życia jakby i tego, co się tam dzieje od zaplecza, też, też po raz kolejny pokazuje, że wiesz, ta osoba, która się najgłośniej śmieje przed kamerą, wyłącza tę kamerę i, i tam jest burdel <laughs> na zapleczu, nie?
Absolutnie.
Po raz kolejny jakby taki masz scenariusz.
Absolutnie. Absolutnie.